Dobra, opening, widzowie, 10 skrzynek. Głośniej to dajcie. Najstarszą skrzynkę biorę, co mam w ekwipunku. Uwaga. Uwaga, uwaga. No, nie zniechęcajmy się może. Na pierwszej nie zniechęcajmy się jakieś ale ze StatTrakiem niby. To jest wtedy więcej warte. O, skrzynia rękawic. Aż mi serce podskoczyło normalnie. <laughs> Pierwsze śliwki, robaczywki. No, ale jest git, jest git. Dobra, lecimy dalej. Rękawic.
Teraz już wiem, gdy smutno mi źle, ona pojawi przy mnie szybko się i wnet uleczy serce, duszę mą, czaruje mnie dziś swoją sexy grą, a gdy zadziała jej wspaniała moc, na się najbliższa noc, bo w naszych sercach dzika kochanką moją jesteś
Dobra, no. Chroma 3. Coś właśnie ty. Będzie dobrze, jeszcze będzie dobrze. 7 skrzynek jeszcze. Łapa ten co. Nie. Dobra, gama. 99% wychodzi z kasyna przed największą wygraną. <laughs> Się urwa krzesło. Dobra. Błagam. Błagam. Coś dobrego. Jakiś o, różowy. Nie, niebieski. Znowu jakieś gówno. Chroma, czekaj, co to jeszcze? Spektrum drwa? A które to były te? Może trzeba coś wyżej. Gama. Klacz. Prizma. Chroma 3. Dobra. Snów i koszmarów? To dobra, to następną. Szczęścia dużo przynosi. Fikołka? Nie! Dobra, gdzie jest ta skrzyni koszmarów? Tu. Ta różowa.
Nie! Kurde, niedobrze, niedobrze widzowie. No nie wiem, co mam otworzyć już. Nie wiem teraz którą. Fikołka? Nie zrobię fikołka, to nie zadziała. Klacz otworzę. Gama? To po tej. Nie! Co to w ogóle jest? Dobra, gdzie jest ta gama? Gama case. O, coś różowego! Ale czemu akurat do tej broni? To jest jakiś kiciuś. A ile to kosztuje? No, różowy, różowy, już jest coraz lepiej. Czekajcie, ja muszę zobaczyć, ile to kosztuje. Gdzie tu jest? Nie mogę nawet... A, nie mogę jeszcze sprzedać. Dobra, chyba ostatnie dwie skrzynki. Ale to są przypadkowe literki akurat, więc nie widać. Gamy? Gama 2. Nie. Czemu? Dobra, ostatnia. To się chyba nie, to chyba nie działa. Nie jest to dobre. Same jakieś niebieskie mi powypadały praktycznie. Jeden różowy tylko. Klacz. Dobra, ostatnia skrzynka. Jakie mam dać? Gama 2. A gdzie jest gama 2? Tu.
Okej. Ostatnia skrzynka. Proszę, coś dobrego, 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 proszę. Jest coś dobrego? Nie. No i GG. Czemu takie gówno same? Jakieś niebieskie. Jedynie to. Ej, teraz możemy kontrakt zrobić. <laughs> Jeszcze 10 i odda? Nie, to nie odda. Ale ja chyba zrobię ten kontrakt. Kolejne 10. <laughs> Źle wybierasz? Ale co źle wybieram? Dobra, jadę z tym, bo to brzydkie jest.
Ej, mam luz na bani, parę koła w banku, parę wydamy i zawijamy. Jak mam to przeżyć, to tylko z wami.
Coś dobrego. <laughs>
Ej, jutro mnie tu nie zobaczysz.
Czekaj, co ja tu daję w ogóle? Bo ja niektóre...
Pozdro Polsko, zawijamy. Ej, jutro mnie tu nie zobaczysz.
Nie, nie chcę tego.
Rzucamy posty, pozdro z plaży.
Pokaż mi, co bujać się jak wakacje w Santa Cruz. Nie wiem, która jest godzina, chcę już zawsze się tak czuć. Pokaż mi, co bujać się jak wakacje w Santa Cruz. Nie wiem, która jest godzina, chcę już zawsze się tak
Brzydkie.
Cały czas mam money stack, cały czas
No i GG. Skrzynki jakie? Piszcie, napiszcie, jakie najlepiej otworzyć. Się boję. Klacz? Gamy. Spektrum, spektrum, gama, dobra. Uwaga. No jesteście ze mną, ja tu się trzęsę trochę z tego stresu. Nie, lecimy dalej. Chcę znaleźć klucz do twojego... Dobra. Gdzie jest ta gama jeszcze? Gama 2.
Nie! Co to jest za gówno? Gama. Uwaga, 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 uwaga. Hazard jest bezwzględny. No widzę właśnie. To już miałam, to średnie. Jest jeszcze gama. Nie mam chyba już gamy. Prisma, Clutch. Jaka jest później Horizon? Prisma, może Prisma. Prisma. Clutch. O, tom. Dlaczego jakieś... Co to w ogóle jest? Dobra, Prisma. Uff. Nie, ja mogłam mieć kałacha jakiegoś, widziałam. Ej, ale to wciąga, no. Wciąga nieźle. Mi się dalej <laughs> łapy świecą. Dobra, jakiś fioletowy. No, nawet ładny jakiś. Ładny, ładny. Ej, a może jeszcze jakieś inne skrzynki? Co to jest? To może tam.
Yeah, Eddie Steak, $1 000 000, kurwa przelew. NDA, ale ten wers kosztował wiele. BBL, ona to woli niż intelekt. Byłem na Rodeo Drive, byłem na Compton, tak spędzam niedzielę. Ciągle prosto za mym celem. VAT plus tax, nie patrz na cenę.
Niedobrze. Recoil jakiś.
Tak, tak się eksploruje teren. Byłem na Rodeo Drive, byłem na Compton, tak spędzam niedzielę. Wjazd pod kosz, chcą zatrzymać, ale kurwa kto? Gramy o tron tak jak Jon Snow i tak kolejny rok wciąż money talk. Mogą podbijać tu nawet do nas po parę, mam wyjebane na ilość twoich wydanych dolarów i wyjebane na miłość, chyba że miłość do fanów na lewe dane dokumenty latamy z kraju do kraju, ej.
Nie! Nie! Nie!
Nie mam na co dzień, ciągle slicing bread.
Tak przeleciało bardzo dużo.
Audemars Piguet, na mnie, na niej też.
Fałszywych twarzy mam dość, ciągle czekają na błąd.
Kukri. Nie chcę jakiegoś kukri.
Yeah, Eddie Steak, milion dolarów kurwa przelew.
Prisma. To jest Prisma 2.
NDA, ale ten wers kosztował wiele. BBL, ona to woli niż intelekt. Byłem na Rodeo Drive, byłem na Compton, tak spędzam niedzielę. Ciągle prosto za mym celem.
Nie, nie, AWP.
2 plus tax, nie patrz na cenę. Tak się eksploruje teren. Byłem na Rodeo Drive, byłem na Compton, tak spędzam niedzielę. One one, miałem być tu, ale byłem też tam. Miałem być z nią, ale była też tam. Wezmę dwie, albo wezmę dwa, tak do pomocy. Dzwoni menadżer, że mamy dosyć.
Ja chcę coś ładnego.
Taki raper z wersem o paru złotych. Chują mam ile wydajesz plot, mam UK styl, jebać polski rap. Sam na sam, uzbrojony po zęby znam.
Nie. O!
To nowy plan, jesteś z nami czy przeciw nam?
No, jakiś różowy auk. Nie gram aukiem, ale...
All time star, robię to teraz i robię to na raz. To na wybieram jako pierwszy draft, więc ciągnie się, don't fuck with us.
Tu jest jeszcze klacz. Prisma.
Yeah, Eddie Steak, milion dolarów kurwa przelew.
Zobacz stan.
NDA, ale ten wers kosztował wiele.
Nie, nie będę augiem grać.
BBL, ona to woli niż intelekt. Byłem na Rodeo Drive, byłem na Compton, tak spędzam niedzielę. Ciągle prosto za mym celem.
AWP, znowu AWP mi przyleciała.
2 plus tax, nie patrz na cenę.
Siema Cedriu.
Tak się eksploruje teren.
<laughs> Ma fajny outfit, bo robimy opening.
Byłem na Rodeo Drive, byłem na Compton, tak spędzam niedzielę.
No sprzedaż? Czekaj. A gdzie to pisze? Jaki to jest stan? O Boże, aż mi serce zabolało. Serce mnie zakuło od tych emocji. Ej, serio, aż mi się tak oddycha dziwnie. Boli serduszko po tym. To lecimy. Prisma case. Dalej. A dobra, to była ostatnia. <laughs>